dwunastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku, katecheza dziewięćdziesiąt cztery. Bóg zostawił pieczątkę, zawsze tam będę, wyjątkowo przyjeżdżajcie tutaj. Że zamiast oglądać film, zapraszam, wpadnijcie do Dąbrowicy, kosiarka działa. I Bóg był w wietrze. Nie, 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 nie. Wiecie, ja marzę o tym i chyba jednak kupię green screena. No, kilka katechez temu mówiłem, że niektórzy nagrywają, ale też by mi się przydał, ponieważ w tym momencie do dzisiejszej katechezy potrzebowałbym tutaj taką podręczną katedrę z Fatimy, kościół z Lourdes, Jasną Górę i wiele innych, ale słuchajcie, pokażę wam, jak piękne mogą być nie kościoły, ale katedry, ale kwitnące róże przed wejściem. Także słuchajcie, bardzo brakuje mi dzisiaj katedry, bardzo brakuje mi dzisiaj kościołów i takich miejsc, do których ludzie szczególnie jeżdżą, mówiąc, że tam jest bardziej, tam w ogóle można odczuć, w ogóle spotkać, tam był cud! czternaście lat temu tam był cud, pojadę, bo tam był cud. Takie jeżdżenie po różnych spotkaniach, po różnych kościołach, różnych miejscach, żeby coś dotknąć, ma swoje ogromne plusy i ma swoje ogromne minusy. Czy słyszeliście kiedyś, żeby błyskawica, żeby piorun trafił z powrotem w to samo miejsce? Czy to, że Pan Bóg zadziałał w jednym miejscu jakoś szczególnie dla jakiejś osoby w tym danym czasie, w tej danej sytuacji oznacza, że tak, zawsze już tam będzie? Bóg zostawił pieczątkę, zawsze tam będę, wyjątkowo przyjeżdżajcie tutaj. Czy może nie jest tak, że, że Bóg dokonuje pewnych znaków, cudów po to, żeby nam pokazać, <laughs> szukaj mnie tam, gdzie jesteś. A może właśnie Bogu chodzi o to, żeby go odkryć w tym, co jest koło mnie, w tym, co jest we mnie. Dzisiejsza Ewangelia. Dzisiejsza Ewangelia jest tak trudna, że powiem wprost. Nic o niej nie powiem. Jak ci to zaintrygowało i chcesz zajrzeć, jaka Ewangelia jest i była dwunastego czerwca, to zajrzyj. Jest dosyć trudna w interpretacji, bym się poplątał, więc dzisiaj tego nie zrobię. Pierwsze czytanie natomiast jest kontynuacją tego, co wspominałem o proroku Eliaszu, o takim bohaterze, który wygrywał nie po to, żeby się pochwalić, wygrałem. I Bóg też z tego skorzystał. <laughs> Boże, też jesteś zwycięzcą tutaj dzięki mnie. Nie, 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 nie. Bóg wygrał. I co się tam w ogóle wydarzyło z Eliaszem? Otóż Eliasz schował się w pewnej jaskini. Nie wiem, padało, ale widzimy, że jest smutny, że na coś czeka, że jest przed czymś. <laughs> Każdy z nas w życiu jest przed czymś i po czymś. Są to czasami sytuacje, które nas podnoszą albo dołują.
I Pan Bóg lubi takie sytuacje przełomowe, bo wtedy jesteśmy wyczuleni, uwrażliwieni, że, że może oczekujemy jakiegoś rozwiązania, a może nawet jakiegoś Bożego rozwiązania. Ludzie, wiecie, jak mi trawa urosła? Ja specjalnie nie, nie filmuję tak w dół, bo po prostu jest tak ogromna trawa, że zamiast oglądać film, zapraszam, wpadnijcie do Dąbrowicy, kosiarka działa. Straszna sprawa, po prostu przez to chodzenie i nie skosiłem trawy. I tak, Eliasz, Eliasz siedzi w jaskini. Otrzymał obietnicę, że Bóg przejdzie przed jaskinią, że spotka Boga. I nagle przed jaskinią zaczęło przechodzić, <laughs> przechodzić. Przetoczyło się trzęsienie ziemi. I ten tekst z pierwszej Księgi Królewskiej doskonale potem opowiada, lecz Boga nie było w trzęsieniu ziemi. Ja myślę, że po tym pierwszym znaku Eliasz no mógł przypuszczać, jak Bóg potężny, Bóg mocny, stwórca świata, to na pewno będzie w trzęsieniu ziemi. Wykuknął? Nie. Później była ogromna burza, wicher, lecz Boga nie było w burzy i wichrze. Później przeszedł ogień, paląc. Nie wiemy, ile tam rzeczy spalił, ale potężny ogień przeszedł przed jaskinią. Na pewno też był ciekawy, no cóż, Bóg nam, Mojżeszowi miał się ukazać dopiero. Bóg w postaci ognia. Ogień zawsze się kojarzył z czymś, z czymś, co rozświetla, czyli z jakimiś cechami głównymi Boga. Lecz Boga nie było w ogniu. I czego się spodziewał? Jestem bardzo ciekaw. No, tak siedział, siedział. Ile tych rzeczy jeszcze będzie? osiemnaście, trzy. I nagle zaczął wiać lekki wiatr. Szum delikatnego wiatru. Jest ciekawie napisane, ponieważ nie jest napisane i Bóg był w wietrze. Nie, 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 nie. Kiedy Eliasz wyszedł z tej jaskini odważony, no nie odważył się na burzę, ogień i na trzęsienie ziemi, bardzo rozsądny człowiek, wyszedł na ten lekki powiew wiatru i usłyszał głos Boga. Jest ciekawe, że Bóg wybiera takie właśnie formy, w których może mówić delikatnie, w których może czekać na naszą decyzję. Może, może widzieć, że my, pomimo że to wszystko nas nie zmusiło jakimiś trzęsieniami, odgłosami, gromami, że my wsłuchujemy się w ten głos. A może właśnie Bogu zależy na tym, słuchajcie, żebyśmy się wsłuchiwali w ten głos, żeby on nie zakrzyczał mojego takiego chcę albo nie chcę w duszy. Bóg czeka, żebym go usłyszał i Bóg czeka, żebym się w jego głos delikatny, jak delikatny wiatr, po prostu Wsłuchał.
W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie, przychodzisz do mnie. W lekkim powiewie przychodzisz do mnie, Panie, przychodzisz do mnie. Nie przez wicher ogromny i nie przez ogień, ale w lekkim powiewie przychodzisz do mnie.